Now bust it open, let me see you get loose. It's going down for
Hej, witajcie, z tej strony Naruciak i chciałem was zaprosić do w końcu, w końcu, w końcu! Do jakiejś gry, gdzie będę mógł pokrzyczeć! Jeju, jak ja tęsknię za tym, że trochę pokrzyczę. Słuchajcie, mam słuchawki, mogę je zakładać i zagrać w grę Infinite, który jest prawdopodobnie dostanę epilepsji, autyzmu, downa, wszystkiego co najlepsze. Woohoo! No chyba, że mnie okłamali. Mam taką fajną muzę na sobie, ona niedługo będzie w sklepie, jest bardzo fajna, możecie ją podziwiać teraz w tym momencie, kiedy ja będę grał w tą grę. Zobaczymy!
Nie pierdolmy, zacznijmy grę, okej, lecimy, okej, jest dobrze. Generalnie w grze chodzi o to, że musimy się przedostać z jednej strony na drugą, będąc zarąbistym jeleniem, który właśnie miał strzałkę w dupie i to powinno być ekscytujące na tyle, żeby się nie rozpierdolić po drodze, żeby nas nie przyjechał ciapciąg. Spokojnie. Skoczmy taktycznie, okej, taktycznie, damy radę. Kurwa! Spokojnie. Musimy narobić najwięcej szkody, ile się da. Często. Okej, jesteśmy tutaj, dobra. Wow, nie no, ej, ej, ej! Zawalasz mi drogę, jak mam się przedostać? Ale ja jestem tylko jeleniem, halo! Co się tu dzieje? Co się tu dzieje? Spokojnie. Matko i córko, dobra. Popylamy. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Ja chcę tylko przejść na drugą stronę i gdzie jest mój las? Okej, jestem w lesie. Jej! Udało się. To wszystko. Czyli nie do końca naszą rolą jest przedostanie się na drugą stronę, tylko zrobienie jak największego wypadku. Takiego, żeby tu wszystko się rozjebało. Wow! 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 O! Wow! What the fuck? Jestem tylko jeleniem! Ja tylko se popierdalam po drodze! Halo! Halo! No fuck! Nice, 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 okej. Ja jestem tylko jeleniem! Jeleniem jestem, jeleniem! Aaaa! La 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 la. Boże! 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 Jestem jeleniem!
They see me rolling, they hating.
Woo! Woo! Easy peasy lemon squeezy, ludzie! Mój córko, dlaczego są jakieś znaki? Czy to jest jakaś propaganda, żebym zaraz tutaj zaczął demony wywoływać? Okej, skaczemy sobie. O, fuck, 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 fuck! O, twoje żebro tam uciekło! Ej, łapaj żebro! Jestem jeleniem. A, będę sobie wpierdalał tutaj coś. Niam, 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 niam. W ogóle spuszczę na jego oczy. To jest jeleń demonów! Zawsze chciałem być jeleniem, to jest takie... Kurwa. Bycie jeleniem jest takie fajne. Naprawdę, nigdy nie marzyłem o tym, że bycie jeleniem mogło być takie fascynujące, żebym mógł się zagrać takie gry godzinami i bardzo dobrze się przy nich bawić. Spędzający... Dobra. Chcecie zagrać tą grę, możecie ją ściągnąć sobie z opisu. W sumie jest ona dostępna na Game Jolcie, więc każdy ją może zagrać. O, patrz! Czaczka zrobiliśmy z jelenia. Okej, latajmy. Jest to generalnie minigierka. O Jezu, dlaczego cały czas wywalamy do pulpitu co chwilę? O Boże! Traktor, Jezu! O Boże! O Boże!
W sumie i to tyle, jeżeli chodzi o tą grę. Myślałem, że będę mógł troszeczkę więcej pograć. Aczkolwiek było fajnie, nie mówię, że nie, było bardzo interesująco. Jeżeli lubicie takie krótkie filmiki, to mówcie, to będę ich nagrywał więcej. Na przykład wrzucał dwa filmy dziennie i będę je wrzucał. Ale oczywiście, jeżeli znajdę już w końcu moment, to będę mógł być w domu, będę w domu, będę w domu. Bo teraz mnie nie ma w ogóle w domu, jestem tu, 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 tu i wrzucam filmy raz na rok. Kurde. Nie, ja chcę wrzucać codziennie dwa filmy i bym mógł wrzucać właśnie takie 3 minutówki, albo 4, albo 5, albo dwie minutki, ten no. Mógłbym wrzucać takie odcinki, bo byłyby super, więc jeżeli chcecie, to łapki w górę, że będzie tylko łapek w górę i dużo komentarzy będzie pozytywnych, to będę takie też nagrywał z wielką, ogromną chęcią, bo to jest coś takiego fajnego. Fajnie się to nagrywa, fajnie się to montuje, bardzo łatwo, więc jeżeli chcecie dwa filmy dziennie, w których właśnie jeden to byłby taki głupi, na przykład o rano gdzieś bym go wrzucał, to dawajcie łapki w górę, to będzie taki pełno, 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 pełno. Także tak, do zobaczenia w kolejnym odcinku, zapraszam was na Instagrama, fanpage'a, na Snapchata i na grupę ciuraków. Do zobaczenia w kolejnym odcinku, trzymajcie się, pa pa!
Jeżeli ten niesamowicie fantastycznie wymiatający odcinek ci się spodobał, nie zapomnij o łapce w górze. A tak w ogóle to na fanpage'u są mojego fotki. Link w opisie.